Cześć, witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Nazywam się Justyna Broniecka i od ponad dziesięciu lat prowadzę markę pod nazwą Zus To Nie Mus, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, wybierać właściwe formy prawne i po prostu lepiej zarządzać przepływami pieniężnymi. Dzisiaj temat związany z łączeniem roli wspólnika i członka zarządu. Często słyszę, że no dobrze, ale ja bym sobie tą spółkę założył, tylko tam potrzebne jest nie wiadomo ile ludzi. Prawda jest taka, że żeby założyć spółkę, wystarczy decyzja jednej osoby, dlatego że możesz być właścicielem stu procent udziałów, oczywiście pamiętając o wszystkich negatywnych skutkach takiej decyzji i jednocześnie możesz być członkiem zarządu. Więc tutaj mówimy o rolach, a nie o osobach. Jedna osoba może pełnić jednocześnie rolę właściciela udziałów, czyli wspólnika, i w tym samym czasie pełnić rolę członka zarządu. Natomiast w momencie, kiedy podpisujesz jakiekolwiek dokumenty spółkowe, uchwały, umowy, musisz za każdym razem pamiętać, w jakiej roli występujesz w, tym, w tej konkretnej transakcji. Czy w tej tra-, konkre-, kolejnej transakcji jesteś członkiem zarządu, czy jesteś wspólnikiem spółki. I tutaj ma to duże znaczenie w momencie, kiedy podpisujemy dokumenty do sądu, kiedy podpisujemy sprawozdanie finansowe. Natomiast chyba najwięcej problemów jest w momencie, kiedy pomiędzy członkiem zarządu a spółką musi zostać zawarta umowa. I tutaj często właśnie występuje pełnomocnik wspólników. No jeżeli my jesteśmy pełnomocnikiem wspólnika, to nadal nie możemy takiej umowy podpisać po obu stronach, więc tutaj trzeba uważać chyba najbardziej, jeżeli chodzi o łączenie tych ról. W małych firmach, w firmach rodzinnych bardzo często tak jest, że w zarządzie są te same osoby, które są właścicielami udziału w spółce z o o i to jest normalne, naturalne rozwiązanie, które spotkacie w bardzo, bardzo wielu firmach na, na rynku polskim. Natomiast jeśli potrzebujesz więcej informacji na temat spółki, jak wyciągać z niej pieniądze bez podwójnego opodatkowania, jak poradzić sobie z V A T-em, kiedy i jak rozliczyć C I T estoński, jeżeli w ogóle chcesz z niego skorzystać, e, potrzebujesz praktycznych case study, instrukcji, to serdecznie polecam Ci nasz kurs o spółce z o o. Kurs pochodzi z października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, natomiast z uwagi na to, że jest to rok wyborów, na dwa tysiące dwudziestym czwartym będzie absolutnie aktualny, więc tym bardziej polecam, bo jest to inwestycja na zdecydowanie dłużej. Oczywiście, jeżeli będą się pojawiały jakieś zmiany, my też te kursy będziemy aktualizować. Link do kursu znajdziesz tutaj pod tym filmikiem, ale zawsze możesz go znaleźć na naszej stronie internetowej Zus To Nie Mus w zakładce sklep. Bardzo Ci dziękuję za Twoją uwagę, za Twoją obecność na naszym kanale i do zobaczenia kolejnym razem.